Jadę na 8 dni na Islandię. Latem. Jak się spakować? Wiemy, co się ostatnio zdarzyło. Bardzo przykręcają śrubę tanie linie. Nie można już brać takich normalnych plecaków ze sobą, a z drugiej strony bagaż do luku kosztuje czasami tyle, co bilet. Jak sprawdzałem ostatnio, to w dwie strony na Islandię bagaż do luku 20 kg w tanich liniach, które tam latają na Islandię, to jest 750 zł. A za 600-700 zł można kupić bilet w jedną stronę, czyli jeżeli kupujemy bilety za 1500 zł, to do tego musimy dołożyć jeszcze 750 zł za bagaż. Dla wielu osób nie do wyobrażenia jest sytuacja, żeby pojechać gdziekolwiek bez porządnej walizki z bagażem. Tym wszystkim, którzy tak twierdzą, że nie da się po prostu pojechać bez walizki, no to dedykuję uśmiech i całusa wirtualnego wysyłanego przez Michaela O'Leary, szefa Ryanaira, tudzież wszystkich tych szefów Wizzaira czy innych tanich linii lotniczych. Da się. Uwierzcie mi i postaram się to Wam udowodnić. To jest plecak, który jest jeszcze mniejszy niż te dopuszczalne limity w tanich liniach, czyli teraz to jest 40 cm na 25 na 20. To jest taki najmniejszy bagaż, który jest nazywany aktóweczką, no bo tanim liniom zależy na tym, żebyśmy myśleli, że ten mały bagaż to jest taka damska torebeczka albo aktówka, albo futerał na laptopa i koniec. To nieprawda. Można się zmieścić, ale do rzeczy. Od czego zaczynamy pakowanie? Od rzeczy najważniejszych. Paszport to jest podstawa. Pieniądze. Nie trzeba naprawdę mieć gotówki, jak jedziemy na Islandię, dlatego że wszędzie zapłacimy kartą. Wystarczy karta. Oczywiście to możemy włożyć do kieszeni, ale no włóżmy to do plecaka, żeby nie zapomnieć. No i zawsze biorę takie coś. Czy to są kabanosy, czy takie jerky, akurat tutaj reniferowe, czyli taka żelazna porcja, żeby przetrwać w razie czego napad głodu, który nas może dopaść gdzieś w miejscu, gdzie rzeczywiście nie będziemy mieli nic do jedzenia. Warto taką żelazną porcję żywności mieć ze sobą zawsze. Ok, co dalej? Najważniejsza sprawa i taka, która zajmuje najwięcej miejsca, to jest ubranie.
Na Islandię wystarczą, na tydzień na Islandię, naprawdę, wystarczą 4 zmiany bielizny. Jedną rzecz, którą będziemy mieli na sobie i potem 3 rzeczy, które możemy prać, dlatego że w każdym praktycznie miejscu na Islandii możemy wyprać i wysuszyć rzeczy. Są kaloryfery, które działają i nie ma powodu, żeby brać ze sobą, właściwie tylko lenistwo może nas od tego, nas usprawiedliwić, ale jeżeli jesteśmy leniwi i chcemy brać 10 zmian bielizny albo 8 zmian bielizny na 8 dni, no to znowu Michael O'Leary wysyła nam wirtualnego całusa. Pakujemy to w ten sposób, żeby zajmowało jak najmniej miejsca, czyli zawijamy powiedzmy koszulkę, majtki, skarpetki, czyli taki zestaw dzienny. Zawijamy ciasno i to jest taki maleńki wałeczek i wsadzamy do takiego woreczka. Więc to jest raz, kolejny dzień, koszulka, w 2 czy 3 dniach robimy sobie przepierkę i mamy wszystko znowu czyste. Ponieważ jedziemy na Islandię, więc ja akurat mam strasznie duże te kąpielówki. Jeżeli macie mniejsze, to będzie jeszcze lepiej, ale no na Islandii po prostu trzeba się koniecznie wykąpać w tych gorących źródłach, które tam są. I znowu ciasno zwijamy i wkładamy do takiego woreczka. No jak jesteśmy na Islandii i będziemy się kąpać, to być może będziemy się kąpać gdzieś w jakichś źródłach gorących w terenie, na przykład pod wulkanem Eyjafjallajökull. No to wtedy się przyda nam ręcznik, dajemy go tutaj. No i kolejna rzecz. Zapasowe spodnie. Zawsze warto mieć, bo może nas gdzieś deszcz zmoczyć i zanim dojedziemy do domu, to możemy się przeziębić, a warto się po prostu wtedy przebrać. I znowu ciasno, ciasno, ciasno zwijamy i mamy taki wałeczek, który się spokojnie mieści. I ostatnia rzecz ważna, nie zapominajmy, że nawet latem, jak jedziemy na Islandię, to warto mieć czapkę i rękawiczki, bo nawet nie chodzi o temperaturę, tylko wiatr potrafi nam dać się we znaki, a jak mamy czapkę i rękawiczki, to nic nas nie zniszczy, ani wiatr, ani deszcz.
Zobaczcie, to wszystko zajęło mi tyle miejsca. Zanim włożę to do plecaka, to włożę tutaj tablet. Może być komputer, może być tablet. Ja wolę tablet, dlatego że zrzucam zdjęcia na tablet. I też przy okazji od razu włożę butelkę na wodę. Oczywiście pustą bierzemy ze sobą, dlatego że napełnimy to w źródełku przy gejcie. No i wkładamy nasze ubranie i ubranie jest już gotowe. Co dalej? Zabieramy. Parasol? Oczywiście, że nie. Po co nam parasol? Wiatr by nam go natychmiast połamał. Latarka. Może latarka się przyda. Po co? Jedziemy na Islandię latem. Tam słońce będzie się tylko chowało delikatnie za horyzont, mniej więcej koło godziny pierwszej i koło drugiej znowu będzie wstawało. A nawet jeżeli będzie pod horyzontem, to będzie tak jak w pochmurny dzień w Polsce. Nie potrzebujemy żadnej latarki. Co potrzebujemy? Potrzebujemy kosmetyki i potrzebujemy naszej rozrywki jakiejś. Kosmetyki. No to woda po goleniu, dezodorant, pasta i koniecznie jedna rzecz. Balsam do ust. Ja akurat mam coś takiego, co kupiłem na Cyprze, to jest, nazywało się balsamem archimandryty i to jest na bazie wosku pszczelego, jakieś takie mazidło, które zarówno jest dobre do ust, jak i, nie wiem, do rąk, czy do twarzy. Także bierzemy to i pakujemy. Czego nie spakowałem? Nie spakowałem szamponu. Dlaczego? Bo zamiast szamponu mam coś takiego w kostce. To jest mydło, szampon i pianka do golenia w jednym. Bardzo przydatna rzecz, nie trzeba płynów. Szczoteczka bambusowa, maszynka do golenia. W zasadzie niekonieczna. Ja to biorę dlatego, że jestem przewodnikiem, więc muszę jakoś wyglądać. Ale jeżeli jesteście po prostu ludźmi, którzy chcą wyglądać trochę jak tacy rasowi wikingowie, to nie potrzebujecie się golić, przynajmniej przez ten tydzień. No i oczywiście grzebień, Wrzucamy tutaj. Co dalej? Dalej lekarstwa. To jest istotne. Jakie lekarstwa wziąłem? Coś na gardło, aspiryna, paracetamol, ketonal, jakby mnie coś bolało, coś na grypę i znowu ibuprofen. No i oczywiście gaza, gdyby coś się przydarzyło. I mam jeszcze jakieś plastry na otarcia. To wszystko w osobnym woreczku i pakujemy do plecaka. No i powoli zbliżamy się do końca. Jeżeli chcemy mieć jakąś ładną taką czapeczkę na słońce albo komin na wiatr, no to się przydaje taka chusteczka. Możemy ją wziąć do kieszeni, ale możemy też spakować do plecaka. Ważna sprawa. Okulary przeciwsłoneczne. Wbrew pozorom na Islandii przydają się niemal codziennie. Pakujemy do plecaka. Kable. To jest bardzo istotna rzecz. Kable ładowarki. Zobaczcie, tutaj jeszcze mam jakieś karty, w razie czego dodatkowe. Ładowarka do zrzucania zdjęć z aparatu. Takie ustrojstwo. Kable i ładowarka do baterii do aparatu, gdyż biorę aparat. To jest coś, co zajmuje najwięcej miejsca, no ale trudno sobie to odmówić czegoś takiego, zwłaszcza jak jedziemy na Islandię, gdzie są po prostu wspaniałe krajobrazy. I jeszcze jedna rzecz, którą w zasadzie nie musiałbym brać, ale ponieważ moją pasją jest podglądanie ptaków, w związku z czym mam taką lunetę do oglądania ptaków. Pakujemy to i wyobraźcie sobie, że to już jest wszystko. Nie potrzebuję nic więcej. Na tydzień na Islandii spokojnie to mi wystarczy. Dlaczego nie biorę dodatkowych butów? Biorę tylko te buty, które zakładam na siebie. To są dobre, sprawdzone buty trekkingowe, lekkie, ale wodoodporne. Absolutnie mi wystarczą codziennie, będę chodził tylko w takich butach. Po co mi coś innego? Jeżeli chcecie koniecznie brać kilka par butów, no to pamiętajcie, Michael O'Leary wysyła wam całusa, bo on zarabia właśnie na takich jak wy. I Zapinamy. Na siebie zakładam kurtkę i płaszcz przeciwdeszczowy. Oczywiście nie muszę tego nosić cały czas. Mogę to wziąć, po prostu założyć, jak będę wchodził do samolotu, żeby nie irytować obsługi. Dobra, zamknięte. Idealnie. Tutaj to zapinam. Zobaczcie. Plecaczek spakowany. Zmierzymy go jeszcze sobie. Zapnie. Jakie ma wymiary? Na wysokość to jest 33 cm. Tutaj mniej niż 20 głębokości i szerokości 28 cm. Nikt się nie przyczepi. I zobaczcie na siebie. Mam podkoszulkę. Przepraszam, że tak uderzyłem. Mam podkoszulkę, mam bluzę, mam kurtkę i do tego płaszcz przeciwdeszczowy, jeżeli prognoza pogody będzie nieodpowiednia, ale to jest lekka sprawa, mogę to narzucić. Generalnie się ubieramy na cebulkę. Taki jest pomysł na Islandię. Buty, plecak i jedziemy.